Witam Was w powrotnym odcinku. Rozładowałem się. Powiem Wam, że jak na spóźnionego poszło idealnie. Nieraz się tu przyjeżdża przed czasem albo na czas i trzeba czekać kilka godzin. A dzisiaj 47 minut pod rampą. 47 minut pod rampą i ja wyjeżdżam. Także do portu mam 2,5 godziny drogi. Z tego co patrzyłem, wszystko na zielono. Także myślę, że widzimy się za 2,5 godziny. Godzina 12. Nie no, co ja gadałem, 11:22 angielskiego czasu dostałem prom. Jestem w porcie, dostałem prom na godzinę 12 do Dunkierki. Mam też załadunek w międzyczasie, jak tu dojeżdżałem, dostałem informację odnośnie załadunku. W sumie jak stałem pod rampą, to już dostałem. Także ładuję w Belgii i na Śląsk. Także spoko. Jak przepłynę, to będę miał do przejechania pod załadunek półtora godziny, godzina 40, coś takiego około. Także 12, policzmy to, na którą byłbym na miejscu. 12 angielskiego czasu, czyli 13 naszego, 2,5 godziny, 15:30, 17, po 17 na firmie. No i załadunek mam jutro na 5 rano, także tam 12 godzin pauzy na parkingu. No i spoko. Świetnie. No i tak jak mówiłem, po załadunku będę cisnął na Śląsk, będę tu zrzucał na Śląsku, zrzucę i do domu. Tym razem jest to spoko firma. W sumie chyba tak, tam jadę tam, gdzie z pierwszego filmu miałem powrót. W to samo miejsce. No w ten czas nie poszło. Także wolę nie zapeszać, ale będę tam w sobotę, także w sobotę jest mniejszy ruch, także powinien być luz.
No i co, ja już po robocie. Godzina 17:15 skończyłem właśnie, teraz jestem na parkingu firmy tutaj w Belgii. O 5 rano mam mieć załadunek. <clears throat> Wpisałem, że będę dyspozycyjny o 4:30, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakiś helikopter teraz mi tu lata, jak ja gadam. Także ja biorę się w sumie za życie, bo jest 17:16, nie idę jeszcze spać. Coś pogarniam, może pomontuję coś na komputerze. Ale też mam dla Was pewną informację, w sumie szczątki informacji. W następnym filmie będzie niespodzianka, bo dostałem dzisiaj bardzo ciekawą informację, w sumie wesołą. Także w przyszłym odcinku, który dla Was nagram, będzie niespodzianka. Możecie spekulować w komentarzach, co to może być. Także będzie super. Dobra. Biorę się za życie. Robota skończona. Prawie 12 godzin się pykło. Także myślę, że napracowałem się dzisiaj wystarczająco. <laughs> Obudzili mnie. Kurde, gnoje. <laughs> Jest po piątej. Dokładnie 25 po piątej. Ja ledwo żyję. <laughs> Ale ładują już. Myślę, że już jest końcóweczka załadunku. Mam nadzieję, że do 6 stąd wyjadę. I Antwerpię jeszcze w jakichś normalnych godzinach, w normalnej porze przejadę bez korków, chociaż różnie to bywa. Na razie jest wszystko ok. A do Antwerpii znowu już tak daleko nie ma. Ile ja tam mam kilometrów? Czekaj, tu na Saint Niklaas 78. No, godzina jazdy stąd jest do Antwerpii. Także bym wyjechał o 6, 7, po 7 byłbym w Antwerpii. To jest szansa, że ją przyjadę jeszcze, kurde, bez jakichś większych korków. Fu, muszę dojść do siebie.
Niby miałem budzik ustawiony na 4:15. Wstanę, ogarnę się, ale wiecie, budzik dżemka, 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 potem wyłączyłem, a potem kurde przyszedł SMS, nie słyszałem, to dzwonili do mnie <laughs> i obudzili, żebym podjeżdżał pod rampę. Także jest spoko. Dzisiaj jest plan taki, że prawdopodobnie będę jechał na dychę, bo chciałbym stąd dolecieć na Fichtenplan, to jest na dziesiątce w Niemczech na wysokości Berlina. Przed zjazdem na 13. A dlatego, że prawdopodobnie będę musiał zjechać jeszcze na bazę macierzystą firmy. I potrzebuję mieć dużo czasu pracy i czasu jazdy tak samo, bo będę musiał prawdopodobnie zjechać, potem jeszcze wrócić na Katowice z powrotem. Także tak by to wyglądało. Nie wiem. Bo jak patrzyłem, sorry. Tak jakbym wyjechał dzisiaj 10 godzin, to mi zostanie 6 godzin. Jutro, żeby dojechać, zrzucić to i miałbym jeszcze kolejne, bo ja na dychę w tym tygodniu nie szedłem, to miałbym kolejne 10 godzin jazdy na sobotę. A od rozładunku na bazę i z powrotem na Katowice 4 godziny starczą w zupełności. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to tyle z moich przemyśleń. Tu chłopaki działają na czepie. Mam nadzieję, że szybko mnie skończą i odezwę się, jak już będę jechał. 5:39, ja już jadę, także zajebiście. Ułożyło się super. Także co? Antwerpia dalej z tego co widzę, wszystko na zielono, przejezdnie. Że mam nadzieję, że jak za godzinę 6:40 tam będę na miejscu, będzie git. Będzie git, cieszę się niesamowicie, bo obawiałem się tej Antwerpii, a tu wychodzi na to, że ją przejadę na spokojnie, chociaż, jak to mówią, nie mów hop, co nie? <laughs> Mogę się cieszyć, a zawczasu. Nie no, mam nadzieję, że będzie gicior.
Dobra, Antwerpia przeszła, powiem wam, na odcięciu. Także jest git. No i teraz co? Teraz jedynie gdzie jeszcze mogę odstać, to Zagłębie. Jeżeli Zagłębie przyjadę bez większych problemów, no to reszta drogi powinna być ok. Chociaż dzisiaj jest piątek, także na drogach może się dziać, szczególnie w stronę kraju. No ale bądźmy dobrej myśli. Ja mam nadzieję, że to dzisiaj na spokojnie obskoczę, na tą dychę dojadę na Fichtenplan i tam zakończę robotę. No, kończę dokręcać pauzę 30 minut, 23 minuty już mam wykręcone, czyli jeszcze 7-8 minut, 31 trzeba wykręcić, wiadome, dla pewności. Zagłębie przejechałem z małym bólem, ale takim malutkim tyci tyci, kurde, dosłownie może z 2 minuty tam straciłem, także fajnie. Jak się nic nie popierdzieli, to dzisiaj o godzinie, no przed 17 będę kończył robotę. Dziewiątkę, to by wychodziło dziewiątka do trzeciej, 3, 7, do drugiej. I o drugiej w nocy dzida. Dobrze, ja to liczę. 8, 9. No. I dzida i zrzucić to na bazę, zjechać i potem wrócić się jeszcze na Katowice. Taki jest plan, zresztą o tym mówiłem już wcześniej. Zjadłem teraz też śniadanie, wymyłem zęby, bo jak wstałem, to chyba nie było czasu, bo mnie obudzili. Także ogarnąłem się teraz, dokręcam tą pauzę i będę jechał. Tutaj jeszcze jest jedna mała kwestia odnośnie tego mojego wyjazdu. <clears throat> Jak możecie zobaczyć, ja wyjechałem teraz w poniedziałek, a wrócę w sobotę, bo dzisiaj jest piątek. Także no nie wszystkie te wyjazdy, nie zawsze, ale w większości, ale nie wszystkie wyjazdy układałem się tak, że obracam tą Anglię w 4,5 dnia, w 5 dni. Czasami jest tak jak teraz, takie sytuacje też się zdarzają w transporcie i <clears throat> no niestety trzeba się z tym pogodzić, że nie zawsze będzie tak, jakbyśmy chcieli. No ale to jest w sumie tylko dzień dłużej.
w trasie i... Tylko że będę miał teraz gonitwę, bo zjadę do domu. Liczymy, że w sobotę wieczorem skończę robotę, jutro. No i w poniedziałek muszę wyjechać, no bo jak zjadę teraz, znaczy jak zjadę po następnym kółku, to wylatuję na wakacje. Także ciśnienie będzie, bo ja muszę w poniedziałek wyjechać. Ja też niby wyjeżdżam dopiero w poniedziałek 20 na wakacje, no ale ja też chcę być maksimum do piątku wieczorem w domu, bo chcę mieć sobotę, niedzielę wolną, żeby jeszcze coś sobie ogarnąć przed tym wyjazdem. Także też będzie mega ciśnienie. Zobaczymy, no. Będę rozmawiał jeszcze ze spedytorem, żeby mi dał jakiś szybki powrót na przyszłym kółku. No bo potrzebuję być naprawdę, naprawdę szybko w domu, żeby nie było tak jak teraz się okazuje, że tam samochody stoją chyba już 30 parę godzin i czekają na załadunek w Belgii, bo nie mają produktu do produkcji. I wolałbym uniknąć i nie jechać na tę firmę. Dzień jest świetny, jedzie się super, <laughs> ale no będę szedł na objazd. Za 8 km będę zjeżdżał na 442, bo tam jest jakiś wypadek. No i ten czas rośnie non stop. Na radiu, na CB Radiu nic nie słyszałem, nikt nic nie mówił. A nie będę ryzykował, żeby tam jechać, bo się okaże, że zamkną tą autostradę. Póki ten objazd nie jest zawalony, no to będę szedł tam, co nie? Przejadę go szybko. Tutaj na 442 tym zjazdem i zaraz w sumie tam kolejnym zjazdem na autostradzie wracam z powrotem i omijam cały ten korek. No ale to już się robi problem, jeżeli chodzi o dojazd na Fichtenplana, bo już nie dojadę. Zostaje mi teraz Mischendorf, co nie? Ale znowu z Mischendorfu mam więcej czasu na rozładunek, więcej czasu jazdy do rozładunku i potem na bazę. Wszystko się zaczyna psuć. A to jest dopiero godzina 12:25. Zobaczymy, co będzie po 14. Także kurde, no nie podoba mi się to. No i stoi wszystko podobno tam za zjazdem. Ja tu jestem w tym korku do zjazdu, ale kurde,
2, 5, 5.
kiepsko to widzę. Niemcy dało sobie znać. Przecież jakby można było, jakby mogło być inaczej. No. Kurwa, kombinują tymi kamionami, że to jest masakra.
No powiem wam, że po 20 minutach <laughs> kurwa, zjeżdżam z autostrady, tam jest kocioł niesamowity na autostradzie, tam podobno coś się wywróciło na bok. Nie wiem do końca co, bo nie rozumiem, co oni tam mówili i niby to idzie jednym pasem, ale przy tym natężeniu ruchu to nawet bym tam nie podejmował próby, żeby w ogóle jechać, bo nie miałoby to sensu. Także co? Moja szybka dniówka dzisiaj, <laughs> znaczy szybka i tak pracowita, bo na dychę to prawie 12 godzin pracy wchodzi. No, będzie jeszcze dłuższa dzisiaj.
Tą lorą zieloną jesteś na...
Będzie dzisiaj jeszcze dłuższa, bo mówię, tu już 20 minut straciłem, zanim to objadę, zanim tutaj dojadę do skrzyżowania, ja pierdzielę. Ja jestem ciekaw, jak to jutro <laughs> będzie wyglądać wszystko. Czy mi starczy jutro czasu, żeby się wyrobić, jechać tam, rozładować na bazę i potem z powrotem. Muszę jeszcze porozmawiać ze spedytorem dzisiaj, bo może rzeczywiście będą mieli osobówkę służbową, żeby z osobówką na bazę zjechać, ale mówił mi, że żywcem nie mają skąd wyczasnąć osobówki dla mnie. Trzeba pomyśleć, jak to zrobić. Powiem wam, jestem w szoku, bo gościu tutaj z osobówki przede mną, z tej niebieskiej, zatrzymał się, przyniósł mi jakiś sok w korku, żebym się napił. No miły gest, ale nie wiem, czy będę pił. Czy, nie wiem, zobaczę. Jest podejrzany trochę. <laughs> Macha do mnie. Nie no, spoko, spoko gościu. Fajnie, bardzo fajnie, że się trafiają tacy mili ludzie. Fajny, fajny chłop. Wszystko stoi. Masakra. O, a ja objaździk i no 5 minut, 10 i będę z powrotem na autostradzie. No póki co przyjemnie się jedzie. Tam mi teraz nawigacja pokazuje też jakiś korek na 5 minut, pewnie przy tym. Bo tam trzeba będzie potem wyjechać na taką główniejszą drogę. Jeszcze przed zjazdem na autostradę. Ja sobie przypominam, ja tędy kiedyś objeżdżałem, jak był remont tutaj za Hanowerem, właśnie w stronę Dortmundu, to tędy się to objeżdżało i tam potem trzeba będzie skręcić w prawo na taką główną drogę. Skrzyżowanie w kształcie litery T, no to podejrzewam, że tam jest korek. No ale lepsze, troszeczkę lepiej jest trochę tutaj odstać, niż później na tym stać nie wiadomo ile na autostradzie, bo nie wiadomo, kiedy to tam posprzątają. Może być tak, że służby jednak zdecydują, że muszą zamknąć autostradę, żeby ten zestaw postawić, czy cokolwiek, co to tam jest wywrócone na boku. Dlatego jak jest możliwość objazdu, ja zazwyczaj preferuję objazd, bo Nawet jakby miało mi zejść tyle samo czasu, to wychodzę z założenia, że wolę jechać, znaczy być w ruchu po prostu, niż stać i nic nie robić, co nie? Bo takie stanie w korku to w ogóle to już mnie drażni niesamowicie. A taka jazda, no to jest spoko. O, spójrzcie, wszystko tam stoi na autostradzie. No, dojechałem do tego korka, no i tutaj pokazuje mi nawigacja, że to jest no, prawie 2 kilometry. Czyli tak średnio. <laughs> Ja pierniczę. No trudno, trzeba będzie odstać tu. Zobaczymy, jak to szybko pójdzie. Czy rzeczywiście tylko 8 minut, czy trochę dłużej. Jest 13:04. Zobaczymy, o której wyjadę z tego korka. No jest 13:16, a ja mam jeszcze 200 metrów około do tego skrzyżowania i 700 metrów do autostrady. Także te 8 minut, co TomTom pokazywał, to co można włożyć do dupy. No i co? I nie wiem, czy nie będę musiał jeszcze zmieniać godzinę awizacji jutro na rozładunek, bo jeszcze mi inspektor nie potwierdził i chyba z 10 przełożę to na 11, bo nie wiem, czy się wyrobię. Teraz mi pokazuje, że było 23. Jeszcze plus pauza dzisiaj to jest północ. Plus 9 godzin to jest 9, plus jutro, no teoretycznie mam jeszcze pół godziny zapasu. No trudno, najwyżej się spóźnię. Zostawię tą 10. Tak zrobię. Potem jak już zjadę na pauzę, to będę jechał w nocy. Także pojadę w nocy, także powinno być luz. Powinno być luz. I rano to zrzucić. Rano w Polsce raczej nie spodziewałem się niczego na polskich drogach. Żadnego korku ani nic, no bo to już jest sobota. Tam jeszcze stoją. Ja pierdolę. Nie no, ja to ogólnie nie mam cierpliwości do stania w korkach, już to mówiłem kiedyś, powtarzam kolejny raz. Ja już jestem na końcówce wytrzymałości. Nienawidzę czegoś takiego. Po prostu strata czasu. Strata czasu. No godzina stracona na objeździe, mam jeszcze 700 metrów do autostrady. Teraz patrzyłem właśnie po godzinach, jak po nagraniach, o której godzinie nagrywałem, jak wstawałem w korku i była to godzina 12:30, jest 13:31, także godzina w dupie. Ale myślę, że to był dobry pomysł, bo spójrzcie, jaki tu jest korek. Także, ale kurde, aż godzina, ja pierdzielę. Szok.
Koniec roboty, godzina 17:30. Dojechałem na Mischendorf. Na ten plan się nie udało niestety przez te korki. No i co, no idę zaraz się ogarnąć. Ogarnę się i do spania, bo o drugiej trzeba wstawać, 2:30 ruszam. Także dzisiaj pękło 12 godzin roboty, <laughs> dycha, po parę minut przekroczona, no ale 10 godzin jazdy, a jutro więcej pracy, jazdy będzie gdzieś tyle samo, ale pracy trochę więcej, żeby to wszystko poogarniać. Także idę się ogarnąć i idę spać, będę odpoczywał, bo no, kurwa, muszę nabrać sił. Widzimy się jutro. 2:45, ja już na nogach. Jadę od jakichś paru minut. <coughs> Kurwa, sorry. Ja pierdolę, jestem tak niewyspany, że to jest masakra. Tym bardziej, że poszedłem spać, to było gdzieś koło 22, bo nie potrafiłem zasnąć wcześniej. <coughs> 6:15 na rozładunek, tyle mi zostało jazdy. Później po rozładunku szybko na Katowice zostawić naczepę i samym ciągnikiem na bazę około godziny 40. Także no dzisiaj będzie pracowicie. Dzisiaj będzie pracowicie. Ale póki co ruch jest malutki i oby jak najdłużej tak było. Oby jak najdłużej tak było, żeby to przejechać dzisiaj bez problemu. To będę mega zadowolony. Ja pod rampą. Niepotrzebnie zmieniałem godzinę rozładunku, bo prosiłem wczoraj spedytora, żeby mi zmienił na 11 przez ten korek, bo zdążyłem na 10. No ale bywa jak bywa. Wzięli mnie od razu pod rampę, mam nadzieję, że teraz mi szybko rozładują. Dzisiaj jest sobota, im też zależy na tym tutaj na magazynie, żeby wszystko jak najszybciej porobić i iść do domu. Także zrzucą mnie, jadę na Katowice, na parking zostawić naczepę i potem na bazę firmy. Ale tego już nie będę nagrywał.
No też będzie gonitwa dzisiaj, także nie będę miał czasu w ogóle, żeby o tym myśleć. Także co? Tak się zakończył teoretycznie mój kolejny wyjazd. W następny wyjeżdżam już w poniedziałek rano. Dzisiaj jest sobota, pewnie wieczorem skończę. A to z tego względu tak szybko wyjeżdżam, ponieważ no, tak jak wspominałem wcześniej, mam urlop za tydzień i no, dobrze byłoby zjechać trochę wcześniej, żeby jeszcze sobie ogarnąć wszystkie rzeczy przed wylotem. Także dzięki Wam wielkie za obecność, za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie jakieś łapki w górę, dajcie jakieś znać o swojej obecności w komentarzach. Będę za to mega, mega wdzięczny. Trzymajcie się, cześć.